To jest mój roomie, jak mówimy na siebie roomie, bo jesteśmy przy, zgadza się.
Jesteście razem w pokoju, tak?
Byłem na meczu N B A e, i tam to, to, to tam jest dopiero w ręku mają e, hot dogi, hamburgery, jak to Amerykanie.
A tam to dopiero to wygląda. Dobra, idziemy?
Idziemy, no.
No to prosimy do hotelu DoubleTree by Hilton. Jak lot, opowiadaj. Wszyscy się zastanawiają, jak przeżył Przemek Frankowski tę daleką podróż za oceanu.
No na pewno daleko jest, aczkolwiek no tak naprawdę lot był spokojny, tak naprawdę przespałem cały lot, więc e, tak naprawdę szybko mi, mi zleciał ten lot.
Bo wystartowałeś o dwudziestej drugiej tamtego czasu, a to była czwarta w nocy w Polsce wtedy, tak?
dwudziesta druga trzydzieści, dokładnie dwudziesta druga trzydzieści czasu chicagowskiego, polskiego czwarta trzydzieści. No jest różnica sześciu godzin, na pewno jest to w jakimś stopniu odczuwalne, ale też nie, nie ma robić, nie można robić z tego jakiejś tam większej, większej, większego problemu.
Mhm. Pierwszy raz byłeś w ogóle? Po, po, pojechałeś podpisać kontrakt?
W Stanach pierwszy raz, tak, tak, pierwszy raz, no na pewno duże wrażenie, szczególnie miasto Chicago, te ogromne budynki, sam mieszkam w jednym z nich, centrum, tak, tak, tak.
Kontrakt, tak? Tak. Ale masz mieszkanie w, właśnie tam w downtown typowo?
Tak naprawdę wszyscy z drużyny mieszkają w tym
Aha.
znanym downtown.
Aha. A jest tak, jak sobie wyobrażałeś, że będzie? Czy, czy coś cię nadal zaskakuje tam na każdym kroku?
Życie Chicago myślę, że jest tak, jak sobie wyobrażałem. E, Piłkarskie sprawy, no to wiadomo, pomału wszystko, wszystko poznaję. M L S ma swoje reguły, no to jest liga, liga ciężka fizycznie.
Tak, tak?
Naprawdę, jeżeli nie wybiegasz, nie wywalczysz. Tak naprawdę wszędzie, jeżeli nie wybiegasz, nie wywalczysz, to nie wygrasz. Tak samo jest w M L S-ie. E, wiadomo, są piłkarze w ofensywie, którzy są naprawdę e, na wysokim poziomie, potrafią jedną akcją e, zdobyć gola, dać piękną asystę, co, co nawet w ostatnim meczu w Seattle e, jest taki piłkarz Lodeiro, świetny zawodnik.
Mhm. Tak.
Rok temu na przykład Ibra był w Chicago, w tym roku my poleciliśmy do L A.
Mhm.
E,
Pierwszy mecz i od razu Ibra na dziewiątce.
zgadza się, wielkie przeżycie zagrać przeciwko takiemu piłkarzowi. Z drugiej strony w swojej, w swojej drużynie mam w sumie też taką gwiazdę, która zgadza się, który wygrał w piłce wszystko, więc ma przepiękną karierę.
No, podobna gwiazda. Bastiś, fantastiś.
Wiadomo, w M L S-ie nazwiska są ogromne i myślę, że tych nazwisk będzie coraz więcej, bo liga, liga się rozwija.
No ale masz też u siebie w klubie kogoś, do kogo te piłki z prawego skrzydła dograć można. Z Nemanją dobre relacje na treningach. Już zaczyna to się wszystko zazębiać powoli?
Zgadza się, to jest mój roomie, jak mówimy na siebie roomie, bo jesteśmy przy, zgadza się, e, świetny gość.
Jesteście razem w pokoju, tak?
Pozytyw, pozytyw, zgadza się, zgadza się, uśmiech, uśmiechnięty, pozytywny.
On miał ten też amerykański luz, uśmiech.
Świetny piłkarz, to co ma wykończenie, e, po prostu w Polsce to pokazał tak naprawdę, tak?
Mhm. A jak ludzie reagują na trybunach właśnie na te nazwiska? To jest troszkę tak jak gwiazdy filmowe dla nich?
Myślę, że tak, że dzięki nim e, kibice przychodzą na stadion i można powiedzieć, że na stadionach jest takie małe show. Pierwszy raz spotkałem się z takim czymś, że, że przed, przed meczem e, fajerwerki są. W szoku byłem.
No właśnie.
Byłem na meczu N B A e, i tam to, to, to tam jest dopiero każda przerwa, mają coś zaplanowane.
A tam to dopiero to wygląda.
Jest ogromny show.
I kreatywnie tak bardzo te, te wszystkie zabawy, nie?
Zgadza się, zgadza się. Ludzie, ludzie się bawią na stadionach, to jest naprawdę super, wiadomo. E, w ręku mają e, hot dogi, hamburgery, jak to Amerykanie. Multum, multum Polaków. Myślę, że e, może nie połowa, może trochę mniej, ale jest wielu Polaków na, na stadionach. Jak chodzimy po meczu dziękować kibicom, to, to słyszę, e, dużo ludzi woła mnie po polsku, wiadomo.
Mhm. Jest taki akcent podlaski troszkę słychać czasem, bo to sporo ludzi właśnie z tamtej, nie?
Podlaski, góralski, <laughs> różne rejony.
<laughs> Jest coś takiego właśnie w tej, w tej Ameryce jednak, że każdy chce tam jakby pojechać, nie? Jakby, chociaż, chociaż nawet w odwiedziny pojechać turystycznie i tak dalej, i tak dalej, nie?
Każdego to ciekawi, jak to jest w Stanach. Wiadomo, mnie też to ciekawiło. Dostałem propozycję gry w Ameryce. Trochę się zastanawiałem nad tym. Postanowiłem z rodziną, że, że to jest moment, że, że trzeba odejść z Jagiellonii. Wybrałem e, Chicago. Na tą chwilę jestem bardzo zadowolony. No, czuję się dobrze fizycznie, tak naprawdę e, zagrałem e, trzy, trzy mecze w M L S-ie, w jednym nie mogłem zagrać od początku, bo miałem problem z kostką. E, mieliśmy naprawdę dwa ciężkie, ciężkie obozy. E, nie czułem e, w żadnym momencie, w żadnym dniu e, luźnych e, nóg. E, puściły dopiero przed pierwszym meczem, więc tak naprawdę czuję się dobrze przygotowany do sezonu.
I z jakimi nadziejami tutaj dzisiaj przyjeżdżasz, bo już zaraz będziemy dojeżdżać na Skalnicową. Jaki cel? Jaki cel?
Cel? Cel osobisty, wiadomo, chciałbym zagrać e, dla reprezentacji, pomóc drużynie e, i się pokazać jak z najlepszej strony. Wiadomo, ta reprezentacja to jest e, coś, coś pięknego. E, przyjeżdżając tu, cieszę się jak mały, mały chłopczyk, który dostaje cukierka. E, i bardzo się ucieszyłem, jak, jak dostałem to powołanie.
A z, było takie w głowie, takie myśli, że a kurczę, może jednak nie dostanę teraz, czy raczej byłeś o to spokojny?
Spokojny na pewno nie byłem, bo wiem, jak w Polsce przyjęli moje, e, moją decyzję o zmianie klubu, ale byłem tak naprawdę w kontakcie z trenerem i wiedziałem, jak to będzie wyglądało.